Cześć! Dzisiaj w Wojnie Jedynek opowiem Ci nie tylko o jedynkach wyborczych w Toruniu, ale także o największym, moim zdaniem, największym polskim uwodzicielu. Nazwać go można Kasanową. I nie, nie, nie chodzi tutaj o to, że Tulipan czy agent Tomek przeprowadzili się do Torunia. Moim zdaniem największym polskim Kasanową jest ojciec Tadeusz. Dla niektórych jest to ojciec dyrektor, a dla innych przedsiębiorca, przestępca w sutannie. Jest on przedsiębiorcą wielomiliardowego imperium, nie tylko medialnego, ale także imperium, które dostaje dzisiaj dotacje, setki milionów dotacji od władzy PiSu. W tym materiale będzie także mowa o pięciu kandydatach z okręgu numer pięć Toruń. Zostań do końca, a zobaczysz, dlaczego tak ważny jest Tadeusz Rydzyk w całej tej toruńskiej układance. Cześć, ja mam na imię Sebastian. Dzisiaj w serii Wojna Jedynek przedstawię Ci krótkie sylwetki pięciu najważniejszych kandydatów z Torunia, czyli z okręgu wyborczego numer pięć, którzy bardzo są przeplatani Imperium Rydzyka. Mogłoby się wydawać, że w Toruniu PiS uzbiera sto procent głosów. I pewno tak by się stało za cztery lata, jeżeli w październiku nie odsuniemy PiSu od władzy. Ale skoro mowa o PiSie, na pierwszy ogień wychodzi nam tutaj niejaki pan Krzysztof Szczucki. Można by powiedzieć o nim prawnik, wielki dorobek prawniczy. Pracuje od wielu lat, od ponad piętnastu lat, czyli także za władzy Platformy Obywatelskiej z P S L-em już pracował w Sejmie. Był naprawdę szanowanym szefem Centrum Legislacji Rządu. Albo nie, chyba on wtedy był szefem Biura Analiz Sejmowych. Nieważne, w każdym bądź razie pracował w Sejmie za czasów Tuska. Tusk go nie wyrzucił, więc chyba był niezłym pracownikiem. Niestety pan Szczucki, minister Szczucki, trochę nawywijał. Bronił Morawieckiego, który próbował w Trybunale Konstytucyjnym i niestety mu się udało udowodnić, że traktaty, które legalnie Polska podpisała z Unią Europejską, są nielegalne w Polsce. Wygrał tą sprawę dla Morawieckiego, co spowodowało, że nasza konstytucja znów została złamana. A on, wiedząc jako prawnik, co zrobił, idzie do Sejmu nie po to, żeby coś zmienić, tylko właśnie po to, żeby nic u niego się nie zmieniło. Pan Szczucki od dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pełni zaszczytną funkcję prezesa Akademii PiS. Tak, tak, ja wiem, ja też nie wiedziałem, że coś takiego jak Akademia PiS istnieje, ale dzięki panu Szczuckiemu dowiedziałem się, że w Akademii PiS pisowcy wykładają dla pisowców, mówią o zasługach PiSu i dokonaniach PiSu, które następnie są chwalone przez pisowskich działaczy. To jest tak, jakby do gotowej zupy pomidorowej wrzucić jeszcze trochę pomidorów.
Nie da się z tego już naprawić, ale da się to na pewno spieprzyć. Pan Szczucki jest pośrednio także beneficjentem programu ministra Czarnka Willa Plus, ale o tym opowiem Wam w innym materiale.
Wiesz co? Skoro już tu jesteś, skoro dotarłeś już do tego momentu, to naciśnij ten mały guziczek, który tutaj jest chyba po prawej stronie, subskrybuj. Dzięki subskrypcji ja rozwijam kanał, a Ty masz więcej ciekawego i wartościowego kontentu. Dzięki, wracamy do filmu. Na razie.
Koalicja Obywatelska na jedynkę w tym okręgu, w okręgu toruńskim, wystawi Arkadiusza Myrchę. Arek w dwa tysiące dziewiętnastym roku startował także z tego okręgu, z drugiego miejsca na liście Koalicji Obywatelskiej. Jest to jego okręg rodzinny, dlatego mimo iż miał wtedy drugie miejsce, zdobył najlepszy wynik. Tak, z drugiego miejsca na liście K O Arek zdobył najlepszy wynik. Mówię Arek, bo znamy się osobiście, ale powiedzmy Arka, Arkadiusz Myrcha. W tamtym czasie Tomasz Lenz, który zdobył z pierwszego miejsca drugi wynik, taka swoista roszada miejsc i wyników, nie poradził sobie z tym okręgiem. Natomiast Arkadiusz Myrcha ma naprawdę tą przewagę, że jest nie tylko sportowcem, byłym sportowcem, ale jest także lokalnym działaczem od wielu lat i jest znanym i lubianym dzisiaj parlamentarzystą, który razem z żoną, notabene też posłanką, oraz trójką dzieci, dumnie wspierają i informują ludzi w Polsce, że Toruń to nie tylko ojciec Tadeusz Rydzyk, ale to także inteligentni, progresywni albo postępowi mieszkańcy, o których trzeba dbać, a nie wrzucać do jednego wora z całym tym bałaganem Tadeusza Rydzyka. Cięty język Arka w zakresie punktowania albo wręcz bym powiedział poniżania kłamstw i szubrawstw polityków PiSu kilkukrotnie doprowadził go do gniewu marszałka Sejmu albo pani marszałek Sejmu. Ale on się nie poddaje. On dalej walczy i pokazuje te wszystkie przekręty, przestępstwa, nie wiem jak to nazwać, ale te wszystkie machlojki, których dopuszczają się nie tylko toruńscy działacze PiSu, ale także ogólnopolscy działacze. Arek nie poddaje się w swojej walce o udowodnienie, iż PiS to samo zło. On po prostu nadstawia drugi policzek i idzie do przodu. Jezu, ale mi laurka wyszła dla Arka. No ale cóż, tak jakoś mi wyszło, jak pisałem ten tekst. No ale dzięki temu teraz będzie ostrzej. Teraz zajmiemy się kandydatką lewicy, Joanna Schoring Wielgus. Bardzo, ale to bardzo odważna, wyszczekana, zawsze w pierwszej linii na barykadach, walcząca o prawa kobiet, walcząca o prawa mniejszości, nie tylko seksualnych mniejszości, ale wszystkich mniejszości, prawdziwa działaczka lewicowa. Jedyne, co mnie zaskoczyło, to nie spodziewałem się tego, że ona jest aż tak bardzo oszczędna. W jej oświadczeniu majątkowym na koniec dwudziestego drugiego roku miała oszczędności rzędu trzystu, chyba trzystu trzydziestu złotych.
Wypłata przychodzi dziesiątego stycznia, więc pani poseł Scheuring-Wielgus naprawdę jest oszczędna. Za trzy stówki przeżyła dziesięć dni. Brawo, pani Joanno. Pani Joanna Scheuring-Wielgus jako działaczka lewicy w dwa tysiące dziewiętnastym roku dostała się do Sejmu. Z lewicy startowała także z drugiego miejsca, ale zdobyła największy wynik. Pierwsze miejsce w ilości zdobytych głosów. Co to znaczy? Że jest fajterką, że działa dla dobra społeczeństwa i że nie boi się podejmowania trudnych i czasami bardzo, ale to bardzo skrajnych dla tego terenu spraw. No i teraz jesteśmy na liście numer pięć, a ja do tej pory znalazłem jednego, jednego dobrego polityka na pierwszym miejscu trzeciej drogi. Nie, nie. I to nie jest pan Zbigniew Sosnowski. Pan Zbigniew Sosnowski, o tym polityku możecie posłuchać w jednym z wcześniejszych materiałów Wojny Jedynek. Natomiast pan Zbigniew Sosnowski jest politykiem z krwi i kości. Z ramienia P S L u będzie walczył o mandat dla trzeciej drogi właśnie w okręgu toruńskim. Pan Zbigniew już kilka razy był w Sejmie, ale jako pracownik edukacji chyba dalej chce tam iść, aby naprawić trochę szkołę po tym, co zrobiła Zalewska i Czarnek. W dwa tysiące dziewiętnastym roku nie otrzymał on niestety mandatu. Wtedy startował z ramienia P S L u, czyli części, dzisiaj części trzeciej drogi. Mam nadzieję, że w tych wyborach uda mu się powalczyć i odium Kukiz piętnaście, z którym był wtedy w koalicji, zostanie już zatarte. W dwa tysiące dziewiętnastym roku mandat z koalicji Kukiz piętnaście P S L zdobył Paweł Szramka, który dzisiaj kandyduje z szóstego miejsca Koalicji Obywatelskiej. Więc mam nadzieję, że i Paweł Szramka z szóstego miejsca, i pan Zbigniew Sosnowski w najbliższych wyborach będą mogli się poszczycić tym, że mają mandaty parlamentarne. Na koniec, jak zawsze, Konfederacja. I nie, nie zostawiam ich na koniec dlatego, że najmniej ich szanuję. Po prostu tak mi wyszło z układania sobie całego scenariusza wypowiedzi i już się tego modelu trzymam. A dzisiaj gwiazdą Konfederacji jest Przemysław Wipler. To ten sam gość, którego pobiła policja. Na szczęście pobiła go policja, nie kobieta, bo wtedy to trochę byłoby wstyd, panie Przemysławie. Przemysław Wipler jest uznawany za budowniczego dzisiejszego sukcesu nowej Konfederacji albo Konfederacji z nową twarzą, jaką jest Sławomir Mentzen. Przemysław Wipler nie brał udziału w prawyborach, które Konfederacja tak szumnie ogłosiła, chcąc wyciąć kilku posłów, na przykład niejakiego pana Dziambora. Przemysław Wipler w pewnym momencie pojawił się i mimo że brat Mentzena był na jedynce, to Wipler dostał tą jedynkę. Dlaczego? Dlatego, że jest sprawnym P R-owcem, Potrafi wychwytywać szybko problemy. Co ciekawe, przez ostatnie cztery lata poza Sejmem trochę jakby złagodniał, bo nawet dopuszcza możliwość koalicji z Platformą Obywatelską. Tak, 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 drodzy wyborcy Konfederacji, posłuchajcie dokładnie. Przemysław Wipler dopuszcza możliwość koalicji z Platformą Obywatelską. Mentzen idzie wywrócić ten stolik, przy którym Wipler chce usiąść. No, taki trochę dwugłos, no ale niech będzie. Przemysław Wipler, drodzy wyborcy Konfederacji, nie tylko chce usiąść do stolika z Platformą Obywatelską, ale on także już siedział przy tym stoliku z PiSem, on także kiedyś nazywał panią premier Beatę Szydło lawirantką. Ale czy dzisiaj on nie jest takim lawirantem, który lawiruje z Konfederacji, pójdę do PiSu, albo może usiądę przy stoliku z Platformą Obywatelską? Moim zdaniem Przemysław Wipler jest tym pierwszym posłem Konfederacji, bo tak, on wejdzie, tym pierwszym posłem Konfederacji, który przeskoczy z ławy konfederacyjnej do ławy pisowskiej. Zobaczycie, wspomnijcie moje słowa. Oczywiście, jeżeli macie inne zdanie na temat Przemysława Wiplera albo pozostałych kandydatów, piszcie w komentarzach. Za każdy komentarz, suba lub lajka, jak zawsze jestem bardzo Wam wdzięczny.